No i nie podobasz mi się.
Kurwa. Dobra, idź. Idź już, wiesz, yy, odezwij się do mnie, wszystko załatwimy przed wyjazdem, idź.
Nie podobasz mi się, kochaneczku.
Weź już, kurwa, Darek, daj mu spokój, dobrze? To jest kurwa mój człowiek, rozumiesz? Daj mu spokój. To jest kurwa fajny chłopak, to jest elegancki chłopak mój.
No elegancki, pewnie, że elegancki.
To kurwa daj mu spokój.
Ale nie podoba mi się.
Czwarty sezon Wiedźmina, najgorzej oceniany i cieszący się najmniejszą oglądalnością spośród całej serii, no jestem w absolutnym szoku. Nigdy bym się tego nie spodziewał.
I co, panie prezesie, taka niespodzianka.
I kto przeżył w dobrym psychicznym zdrowiu te trzy wcześniejsze sezony tego wiedźminopodobnego produktu od Netflixa, ten dobrze wie, że oczekiwanie czegokolwiek przed czwartym sezonem, no było naprawdę głupotą, że to się nie mogło udać, że nagle nie doczekalibyśmy się tego, że Lauren Hissrich i jej przyboczni zaczną traktować z szacunkiem materiał źródłowy, że nagle doczekamy się jakiegoś skoku dotyczącego poziomu samej produkcji, że nagle będziemy mieć mniej tego leniwego i głupiego pisarstwa właśnie od tej naszej słynnej pani showrunnerki, co to wymyślała sobie monolity, raptory albo zamieniała Jaskra w geja, który romansował sobie z Radowidem. No nie, wszyscy dobrze wiedzieliśmy, co nas czeka, jaki będzie ten czwarty sezon. No różnica polegała tylko na tym, że za Geralta, za Henry'ego Cavilla mieliśmy innego chłopa, czyli Liama Hemswortha, ale jak się okazało, to i tak był najmniejszy problem całej tej produkcji. I jasne, w tym czwartym sezonie mieliśmy takie promyczki. Tylko że to nie były promyczki nadziei, a raczej takie bardzo mgliste światło, które rozświetlało nam choć troszeczkę tą ciemność zaproponowaną przez właśnie Hissrich i przez te wszystkie osoby, także z Netflixowej wierchuszki, które za każdym jednym sezonem przyklepywały ten projekt, podpisywały się i twierdziły, że to będzie fajne, że to się sprzedaje, że jedziemy dalej z tym projektem. I wiecie, fajnie, że mogliśmy pochwalić Sharlto Copleya, który wcielił się w rolę Leo Bonharta, fenomenalnie oddał go tak, przynajmniej jak ja sobie to wyobrażałem, tak mniej więcej w książkach. Fajnie, że mieliśmy Laurence'a Fishburne'a, który zrobił taką aurę właśnie regisowską wokół swojej postaci, chociaż nadal to nie był Regis moich e, jakby marzeń i wizualnie no nie pasował do tego, jak ja sobie tego Regisa i wiele innych osób wyobrażało. No super, że to w jakiś tam sposób oczywiście dowiozło. Fajnie, że ta linia fabularna Geralta i jego drużyny była w miarę taka jakaś zjadliwa, bo mniej tym razem odchodzono od materiału źródłowego, bardziej się go trzymano i to od razu przyniosło jakieś tam efekty, tylko że to dalej jest cholernie mało, jak na czwarty sezon adaptacji z takiego pięknego świata, jak ten, który wymyślił sobie Andrzej Sapkowski. Bo tak właśnie jest. Wiedźmin to jest naprawdę pojemny, fantastyczny, duży świat, Który nie potrzebuje tych idiotycznych opowiadań ze strony Hissrich i tych jej własnych pomysłów. Nie potrzebuje tych idiotycznych tłumaczeń ze strony Bagińskiego, dlaczego jest tak, jak jest. To jest naprawdę bardzo prosta recenz- recepta. Trzymać się tego materiału źródłowego, jasne, jakoś go adaptować na swoją modłę, ale nie w taki sposób, jak to robi ta showrunnerka już przez czwarty sezon. To jest świat, to jest uniwersum, które było takim naprawdę no, materiałem na serial pokroju Gry o Tron, tych wczesnych sezonów, albo przynajmniej mogło aspirować, żeby się w tym gronie gdzieś koło Gry o Tron e, zakręcić. Zresztą taki też był plan, no, tak Netflix chciał z tego właśnie uszyć. Chciał, żeby ten Wiedźmin tuż po tym, jak się Gra o Tron skończyła, był takim flagowcem dotyczącym świata fantasy. Jak wyszło? Tak właśnie wyszło. I jeśli my dzisiaj no, cieszymy się takimi małymi rzeczami, że o kurde, no ten wątek Geralta trochę taki mniej spieprzony, albo oj, postać Bonharta w miarę oddana, na szczęście jej nie psuli, no to tylko pokazuje, jak małe oczekiwania mieliśmy, no bo też skąd miałyby być one większe.
Let's fucking move!
No a skoro ten czwarty sezon Wiedźmina już za nami, to myślę, że warto przyjrzeć się dokładnym liczbom, twardym liczbom, bo one raczej nie kłamią. Z opiniami różnych osób na temat tego czwartego sezonu zawsze można polemizować. Ktoś lubi pomarańcze, a ktoś lubi, jak mu stopy śmierdzą. Jeden powie, że ten serial, ten czwarty sezon Wiedźmina był fatalny i jakby zrównał poziomem z tymi wcześniejszymi, a drugi powie, że no było fajnie i w sumie to on się dobrze bawił. No i tak szczerze nie wiedziałbym, jak to skomentować. Na pewno nie tym takim wyświechtanym frazesem, że o, o gustach się nie dyskutuje. Wracając jednak do meritum, do tych twardych liczb, o których chciałem porozmawiać, no to one dość dobitnie już dzisiaj pokazują, że to nie jest tak, że ten cały projekt wiedźmiński od Netflixa, on idzie na dno. Nie, on już jest na tym dnie. Już tam się dobrze zadomowił na dnie oceanu i nie zostało nic innego, tu już nie ma czego ratować. No a te liczby, o których chciałem porozmawiać, one są dla tego Wiedźmina czwartego sezonu, dla Netflixa po prostu miażdżące. Bo gdyby przyjąć sobie ten odcinek taki pierwszego tygodnia życia tego serialu na platformie, to zebrał on zaledwie siedem przecinek trzy miliona wyświetleń. No, to jest naprawdę wynik absurdalnie mały, absurdalnie śmieszny, szczególnie jeśli sobie porównamy to z tym, jaki budżet, a budżet, jeśli chodzi o ten czwarty sezon, był największy spośród wszystkich wcześniejszych dotychczasowych sezonów. I jeśli porównujemy e, ten czwarty sezon i jego oglądalność i liczbę tych wyświetleń siedem przecinek trzy miliona, no to w trzecim sezonie to było piętnaście przecinek dwa miliona wyświetleń, natomiast w drugim sezonie to było już osiemnaście i pół miliona.
Tak więc no, przepaść jest ogromna, bo tu mówimy o spadkach rzędu sześćdziesiąt procent.
I bardzo kurwa dobrze.
No ale można jeszcze to sprawdzić od drugiej strony, czyli porównać ten czwarty sezon z innymi hitami Netflixa, z innymi serialami, które w ostatnich latach lądowały na platformie. No to to, że z Bridgertonami przegrał, że Stranger Things przegrywa, z One Piece, że przegrywa, to to nie jest żadna niespodzianka, bo to były dobre seriale, popularne seriale. One cieszyły się naprawdę sporym uznaniem widowni, ale widzimy, że ten czwarty sezon Wiedźmina przegrywa nawet z takimi serialami, które wydaje mi się, że szerszej publice nie są aż tak bardzo znane, że nie miały takiej reklamy, że nie miały takiej promocji, że nie miały takich budżetów, a mimo to, i to nawet w trzecim czy czwartym właśnie sezonie, a więc no wydaje się, że to już dość późno, jeśli chodzi o życie serialu i bardzo często to jest tak, że te późniejsze sezony już nie cieszą się właśnie taką oglądalnością, to i tak biją tego Wiedźmina na głowę. Przypominam, że to jeszcze tak do niedawna miał być okręt flagowy Netflixa. No ale to dalej nie koniec. Jakby komuś było mało, to jeszcze nie kończymy. Jeszcze, jeszcze nie kończymy, bo wydaje mi się, że kolejny taki jaskrawy przykład upadku Wiedźmina jest to, jak on jest odbierany za oceanem, bo pewnie pamiętacie tą wypowiedź pana Bagińskiego, co to mówił, że to serial bardziej kierowany właśnie dla amerykańskiego widza, tego bardziej hamburgerowego, e, musi być trochę prostszy w założeniach, ta fabuła nie może być zbyt zawiła, te plot twisty nie mogą być takie, których by ktoś nie zrozumiał. E, no i oczywiście podbitka, jeśli chodzi o taką warstwę emocjonalną, czyli co dziesięć piętnaście minut musi być jakiś skok emocji, żeby też za bardzo się temu amerykańskiemu widzowi nie nudziło. No i jak się okazało, nawet za oceanem ten odpływ widzów, a więc no, ludzi, do których w teorii tak miał być ten projekt kierowany, też jest dość duży. Bo z badań wynika, że o ile w tym trzecim sezonie, e, tu jest liczone to w czterech dniach od premiery e, serialu, od premiery sezonu i liczone w gospodarstwach domowych, to tam tych gospodarstw domowych w trzecim sezonie, w tych czterech dniach było osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy. No a w czwartym ten spadek jest już tak o trzydzieści pięć procent, bo tych gospodarstw domowych, które były zainteresowane w ogóle tym Wiedźminem w czwartym sezonie, było tylko pięćset siedemdziesiąt siedem. I tak, moi drodzy, to jest po prostu rzeźnia. Ale, ale, to znowu nie jest wszystko. Jeszcze wydaje mi się, że możemy pognębić tego Wiedźmina i jeszcze mocniej możemy go zdeptać i jeszcze bardziej wykazać jego upadek. Tym razem możemy przejść do ocen i recenzji. A przykładowo Rotten Tomatoes, który wydaje się być takim najpopularniejszym agregatorem tych wszystkich treści, tak ocen, jak i recenzji oficjalnych, fachowych recenzentów. I tutaj w przypadku tego czwartego sezonu tylko pięćdziesiąt sześć procent e, jeśli chodzi o te pozytywne oceny od recenzentów, no i marne dziewiętnaście procent ocen widzów i to jest jeden z najgorszych wyników w historii. Co prawda nie jest tak źle jak w przypadku Blood Origin, ale tam to była hała no wyjątkowej jakości i ciężko będzie jakiemukolwiek projektowi kiedykolwiek pobić ten wynik i zbliżyć się do poziomu tej nędzy. I o ile widzowie są raczej stali w uczuciach i bardzo szybko, już w okolicach pierwszego sezonu, połapali się, z czym tu mają do czynienia i co Netflix i Hissrich robi z tym Wiedźminem, z materiałem źródłowym Sapkowskiego, i mniej więcej przez wszystkie te cztery sezony te oceny widowni były na dość zbliżonym poziomie, bym powiedział. Były wyjątki oczywiście. To już w przypadku tych recenzji, to mniej więcej można było mieć takie wrażenie, że ci recenzenci jakoś tego projektu bronią. No, w trzecim sezonie średnia od recenzentów siedemdziesiąt dziewięć procent, w drugim aż dziewięćdziesiąt pięć procent, no a w tym mamy tylko pięćdziesiąt sześć procent. To też świadczy chyba już o tym, że, że po prostu no tam nie ma czego bronić, że jest tak źle, że już nie ma jak się bardziej skompromitować, żeby w jakiejś recenzji swojej wypisywać te dobre, bardzo dobre rzeczy, które w tym Wiedźminie były i jakoś tam Hissrich jeszcze właśnie próbować bronić.
You get nothing. You lose. Good day, sir.
A swoją drogą te dziewięćdziesiąt pięć procent od recenzentów w drugim sezonie to jest rzecz niebywała, bo akurat ten drugi sezon to był największy gniot z tych wszystkich czterech sezonów, jakie się do tej pory ukazały. No i wszystko to oczywiście prowadzi do tego wniosku, o którym już wcześniej mówiłem, że ten Wiedźmin już nie idzie na dno. On już tam jest, leży sobie na tym dnie od dłuższego czasu i teraz wycieczki na dno sobie spływają, żeby oglądać go jako wzór tego, jak można zarżnąć dobre uniwersum. Jak mając naprawdę świetne podstawy, można zrobić takiego gniota i taki chłam. I najlepiej, gdyby tam jeszcze byli wystawiani ci ludzie, którzy za ten projekt byli odpowiedzialni, nadal są, bo przecież piąty sezon wciąż jest przed nami. Żeby im w ogóle więcej pracy nie dawać, bo widzicie, co zrobili z Wiedźminem. Mieli gotowca, mogli go lekko upgrade'ować i byłoby cudo, byłby hit, a tymczasem zrobili coś takiego.
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Także liczby nie kłamią, moi drodzy. Z opinią jedną czy drugą, z moją, można się nie zgadzać, jasne. Komuś to się może podobać, może wyszukiwać i więcej, i jeszcze więcej tych różnych rzeczy, takich małych punktów zaczepienia, które według niego są czymś, co stanowi o jakichś walorach tego dzieła. Ja też próbowałem doszukiwać się rzeczy jakichś, cokolwiek, żeby było, no i znalazłem tak naprawdę te trzy, czyli Bonharta, czyli Regisa aktorsko, nie wizualnie, i to, że po prostu mniej spieprzony był wątek Geralta, chociaż scena na bagnach I, i fakt, że nie wiem, jakaś rusałka pokonała wampira wyższego, schwytała go, no to trochę psuje ten odbiór. No ale chciałbym poznać wasze zdanie w tym temacie. Jak się do tego odnosicie, jak widzicie już te liczby, czy jesteście zaskoczeni, czy raczej nie? Wydaje mi się, że ta druga odpowiedź jest bardziej bliższa prawdy, ale komentarze są tradycyjnie do waszej dyspozycji. Zapraszam, proszę bardzo. A na koniec tylko jeszcze przypomnienie, sub, dzwonek, podanie materiału dalej, to jest taka wielka trójca. A my jedziemy dalej. Kolejne materiały i widzimy się niedługo na kanale. Cześć!